czterdziesty dziewiąty rajd Wisły długo stał pod znakiem zapytania, jednak w końcu udało się doprowadzić do jego rozegrania. Niezwykle ciekawa sytuacja w klasyfikacji generalnej po Kormoranie zwiastowała niemałe emocje. Przypomnijmy, że w rankingu Mistrzostw Polski z jednakową liczbą punktów przewodzili Leszek Kuzaj i Krzysztof Hołowczyc. piętnaście oczek za nimi plasował się obrońca tytułu Janusz Kulig. Rywalizację na trasie rozpoczęli Leszek Kuzaj i Andrzej Górski w Toyocie Corolli W R C. Mocna załoga na dość zdradliwych próbach z uwagi na mnóstwo mokrych pułapek na teoretycznie suchych asfaltach narzuciła niezwykle szybkie tempo i okazało się, że żaden z konkurentów nie zdołał go utrzymać. Wygrali sześć z dziewięciu odcinków specjalnych i po pierwszym etapie prowadzili w zawodach z niemal minutową przewagą. Krzysztof Hołowczyc już drugi raz z rzędu wystartował bez Macieja Wisławskiego, a z Łukaszem Kurzeją na gorącym fotelu. Od pierwszych kilometrów jednak jego Peugeot dwieście sześć W R C nie potrafił na równi ścigać się z konkurencją, tak jak to miało miejsce na Kormoranie. Hołek narzekał na złe ustawienie zawieszenia. Dopiero czwarta pozycja po pierwszym etapie, minutę i dziesięć sekund za Kuzajem. Janusz Kulig i Jarosław Baran w Fordzie Focusie W R C nie mieli nic do stracenia, dlatego też od początku próbowali przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Okazało się jednak, że mają godnego rywala, czyli Kuziego, a że niezbyt fortunnie wystroili zawieszenie na pierwszą pętlę, już po trzech O S-ach przegrywali z Kuzajem o piętnaście sekund. Korekty mechaników sprawiły, że kolejne dwie próby mistrzowie Polski wygrali i zmniejszyli różnicę do sześciu sekund. Niestety na ostatniej próbie trafił się kapeć, ponad trzydzieści sekund straty i spadek na trzecie miejsce po pierwszym dniu. pięćdziesiąt siedem sekund za liderem. Tomasz Puchar i Maciej Szczepaniak nie zaliczą tego występu do udanych. Wrocławska załoga po raz drugi z rzędu nie ukończyła rajdu Wisły. Tym razem stało się to już na drugim odcinku specjalnym z powodu awarii tylnego mostu. Łukasz Sztuka i Zbigniew Cieślar z pewnością byli faworytami publiczności, wszak jechali ścigać się po rodzinnych terenach. Do tego dopisało im szczęście, bowiem jak wymarzył sobie kierowca, przestało padać. Od początku Seat Cordoba W R C poruszał się po odcinkach specjalnych bardzo żwawo. Mimo to Sztuka i Cieślar ustępowali dwóm czołowym duetom. Przeważnie zajmowali trzecie pozycje na poszczególnych próbach, a na O S-ach czwartym, piątym i dziewiątym udało się uzyskać drugie czasy. Niemniej po kłopotach Kuliga załoga Seata awansowała na drugie miejsce po pierwszym etapie.
W grupie N pechowy występ Tomasza Czopika i Łukasza Wrońskiego. Na trzecim O S-ie auto odmówiło posłuszeństwa. Robert Herba i Jacek Race przejechali tylko cztery odcinki specjalne. Powodem awaria turbiny.
Źle tam było, Łukasz?
Sebastian Frycz i Maciej Wodniak w Lancerze Evo pięć byli faworytami Enki i nie zawodzili. Objęli prowadzenie po odcinku numer trzy i nie oddali go do końca dnia, choć Marcin Turski po piątym O S-ie zbliżył się na jedną dziesiątą sekundy. Znakomicie radzili sobie Paweł i Tomasz Dytko w kolejnym Lancerze. Po pierwszym etapie trzecia lokata w Ence, dwadzieścia cztery sekundy za liderem. Michał i Grzegorz Bębenkowie przyjechali do Wisły świeżo zakupionym Lancerem Evo sześć. Niestety nie zdążyli go porządnie przygotować i nie byli w stanie walczyć o czołowe pozycje. Piąte miejsce w M cztery. Marcin Turski i Dariusz Burkat w Lancerze Evo sześć podyktowali ostre tempo i przez dwa pierwsze odcinki specjalne prowadzili w rankingu grupy N. Na trzeciej próbie stracili fotel lidera i nie zdołali go odzyskać do końca dnia. Bardzo mocno rozpoczęli Michał Uliarczyk i Igor Tomasiak w kolejnej Evo szóstce. Po czterech próbach byli czwartą załogą Enki. Niestety na kolejnym O S-ie zmienili koło, stracili prawie pięć minut i spadli na jedenaste miejsce w klasie. Michał Sołowow i Emil Morniaczek dołączyli do grona nieszczęśliwców. Na trzecim odcinku specjalnym mieli niegroźny wypadek i nie powrócili już do walki na trasie. Bartłomiej Baniowski wygrał z Grypą i wraz z Piotrem Wieczorkiem stanęli w szranki swoim Subaru. Jechali nieźle, plasując się po pierwszym etapie na szóstym miejscu w M cztery. Magdy Cieślik i Lukas po pierwszym dniu siódme miejsce w Ence. Coraz lepiej radzili sobie Zbigniew Gabryś i Robert Hundla. Tu jechali znakomicie i pierwszy etap skończyli jako czwarty duet grupy N.
Drugi dzień rajdu był jeszcze ciekawszy. Padający nieustannie deszcz zdjął z zawodników problem z doborem opon, za to wymagał od nich wzmożonej uwagi. Naniesione błoto było potwornie śliskie, o czym kilku z nich się przekonało.
Postaram się dowieść tą przewagę do mety. Po prostu dowieść zwycięstwa, to jest bardzo istotne. Nie będziemy szaleć, jak wiadomo, deszcz to jest moja ulubione, ulubiona pogoda. Na trasie jest bardzo ślisko, mamy wiele naniesionych poprawek, mam już informacje z trasy, także zdaję sobie sprawę, że będzie to bardzo trudna pętla, myślę, że nawet trudniejsza niż wczoraj.
Janusz Kulig nie do końca wierzył w możliwość odrobienia strat.
Nie sądzę, aby w normalnych warunkach było to do odrobienia, niemniej jednak postaram się pojechać no, tak szybko, jak potrafimy. Przed nami jest Łukasz Sztuka, mamy do niego siedem sekund straty i myślę, że w tej chwili to jest naszym priorytetem.
Za wami Krzysiek. Czy boisz się go?
No zobaczymy. W wczorajszym dniu e, większość odcinków wygraliśmy z Krzyśkiem, zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No. Postaram się jechać e, szybko, mam nadzieję, że, że już żadnych kapci dzisiaj nie będzie i odpowiadają mi takie warunki.
Mechanicy Hołka nadal walczyli z ustawieniami samochodu.
No cóż ja mogę powiedzieć, wczoraj naprawdę się starałem, naprawdę cisnęliśmy, parę razy byłem już na granicy czy poza drogą i, i nie można więcej. Ja myślę, że jeżeli nie znajdziemy jakiegoś rozwiązania dla tych zawieszeń, które już i bardzo dobrze w Katalonii w prywatnych samochodach jeżdżą, czy w Sanremo, czy na Szutrze już to jest świetny samochód, ale myślę, że jednak po takich dziwnych drogach, bo nasze drogi są dziwne, bardzo szybkie, bardzo skoczne, dziurawe i jak gdyby nie możemy znaleźć tego, co byśmy chcieli.
Drugi dzień zaczął się od odwołania O S u z powodu zbyt dużej liczby kibiców. Kuzaj i Górski mieli więc tylko osiem O S-ów na dowiezienie przewagi. Rzeczywiście jechali bardzo bezpiecznie, tracąc na O S-ach po kilka sekund. Niestety na czternastej próbie złapali gumę i stracili prawie minutę oraz pierwsze miejsce. Jadąc na kapciu opuścili także drogę. Na szczęście niegroźnie. Sztuka i Cieśla rozpoczęli z wysokiego C, zwyciężając na O S-ie jedenastym. Potem nadal znakomicie się spisywali. Trzy drugie rezultaty i pech Kuzaja sprawiły, że duet Seata objął prowadzenie w rajdzie po czternastu odcinkach specjalnych.
Kulig i Baran ruszyli od początku do szturmu, jednak najpierw odwołany O S, a potem Sztuka utrudniali znacznie zadanie. Zwycięskie O S-y trzynasty i czternasty, a także wspomniany już Kapić Kuziego pozwoliły obrońcom tytułu awansować na drugie miejsce po czternastu O S-ach. Do lidera tracili dziesięć sekund i siedem dziesiątych. Hołowczyc i Kurzeja próbowali na mokrym odrobić choć część strat, ale szybko okazało się, że jest to po prostu ponad ich siły. Po czternastu próbach wciąż plasowali się na czwartej pozycji. Frycz i Wodniak drugi dzień zaczęli bardzo ostro, chcieli już na pierwszych próbach odskoczyć rywalom i to się udało, w czym bardzo pomogli konkurenci. Liderom bardzo ułatwili zadanie Turski i Burkat, którzy już na jedenastym odcinku specjalnym popełnili błąd, urwali koło i musieli wycofać się z rywalizacji. Dytkowie także próbowali walczyć z Fryczem, ale ten na własnych śmieciach był po prostu nie do doścignięcia. Gabryś i Hundla zaciekle rywalizowali z Bębenkami, po czternastu O S-ach tracili do najgroźniejszych konkurentów dziesięć sekund. Bębenkowie dzięki błędom rywali wskoczyli na trzecie miejsce w rankingu grupy N, którego musieli jednak bronić przed atakami Gabrysia. Baniowski i Wieczorek oczywiście także przesunęli się w górę tabeli wyników, zajmowali piąte miejsce w N C. Uliarczyk i Tomasiak jechali bardzo szybko, próbując odrobić spore straty z pierwszego dnia. Cóż z tego, kiedy zdarzały im się błędy i trwonili to, co udało im się nadrobić.
Nadszedł piętnasty odcinek specjalny, o którym wiele mówiło się po rajdzie. Kuzaj i Górski rozpoczęli go jako pierwsi i jak się później okazało jedyni. Od początku mieli kłopoty z hamulcami i niestety nie skończyło się to dobrze. Tu nie udało im się dohamować auta i uderzyli w drzewo, a także niestety w trójkę stojących w niedozwolonym miejscu kibiców. Na szczęście nikt nie zginął. Szybko zawiadomione przez zawodnika jednostki ratownicze zjawiły się natychmiast i zabrały poszkodowanych do szpitala. Odcinek zaś odwołano. Kuzaj i Górski jechali dalej, ale już na szesnastym O S-ie złapali gumę i wiadomo było, że rajdu nie wygrają. Jednak kłopoty konkurentów spowodowały, że ostatecznie mocna załoga zajęła w tych dramatycznych okolicznościach drugie miejsce.
Chyba najcięższy rajd w moim życiu. Miałem już wiele różnych przygód, ale w takich jeszcze nigdy, oby odpukać nigdy więcej. Dwa dla mnie ostatnie odcinki specjalne kosztowały mnie naprawdę bardzo wiele, żeby się utrzymać na drodze i dowieść nas do mety.
Największą odpornością psychiczną wykazali się Kulig i Baran. Wygrali O S-y szesnasty i siedemnasty. Ostatni trochę odpuścili, by na mecie móc świętować zwycięstwo. Kuzaja pokonali o czterdzieści dwie i pół sekundy.
No bardzo się cieszę, te, te punkty były nam bardzo potrzebne. W tej chwili przesunęliśmy się w klasyfikacji generalnej na drugą pozycję. Mamy dziewięć punktów straty do Leszka Kuzaja. Myślę, że przede wszystkim nastroje nasze zdecydowanie w całym zespole się poprawiły i, i, i jest ta chęć walki. Myślę, że ta szansa walki o tytuł mistrza Polski jeszcze, jeszcze jest.
Sztuka i Cieślar na szesnastym O S-ie stracili prowadzenie w rajdzie po tym, jak złapali gumę. Na kolejnym chwila nieuwagi kosztowała ich wszystko, co zdołali do tej pory wywalczyć. Seat Cordoba uderzył w drzewo i załoga musiała się wycofać. Hołowczyc i Kurzeja także nie skończyli rajdu. Na szesnastym O S-ie, na tym samym cięciu, gdzie Kuzaj i Sztuka złapali kapcia, oni przycięli jeszcze mocniej i urwali drążek kierownicy na wystającym pręcie. Niedługo potem zdefektowanym autem zaparkowali na płocie i zakończyli udział w rajdzie. Frycz i Wodniak w obliczu pomoru konkurencji jechali sobie coraz spokojniej i bardzo widowiskowo, dając powody do radości swoim kibicom. Załoga autobiznesu zwyciężyła w grupie N i zajęła trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Zadanie ułatwili im Dytkowie, którzy na czternastym odcinku specjalnym dachowali i zakończyli rajd.
Nie jechaliśmy za szybko. Podobna była prędkość jak na pierwszym przejeździe, no ale było bardzo, bardzo dużo błota. Zwolniliśmy, jak widać, że nie, nie na tyle. Przesunęło nas o metr chyba, wypaliśmy trawę, wciągnęło nas w rów, no i uderzyliśmy prawą stroną drzewo, odbiło nas, przedachowaliśmy i to i na dachu skończyliśmy to wszystko. No szkoda, bo było ostatnie drugie miejsce, praktycznie nie ścigaliśmy. Dwie minuty za nami był chyba Michał Bębenek, my go sami mieliśmy też dość dużo, także zwykły projekt, bo naprawdę nie jechaliśmy tu, żeby odrabiać jakieś straty, uzyskało zwykłe tempo. Trudno.
Gabryś i Hundla jeszcze przed ostatnim O S-em tracili do bębenków niespełna trzy sekundy. Niestety problemy ze skrzynią biegów wykluczyły wyrównaną walkę i ambitna załoga musiała zadowolić się i tak dobrym trzecim miejscem w N C. Bębenkowie bronili drugiej pozycji w grupie N bardzo mocno. Mimo przygód takich jak ta, udało im się dojechać na drugim miejscu, co przy nie do końca przygotowanym samochodzie było ogromnym sukcesem. Baniowski i Wieczorek, mimo kłopotów na szesnastym i siedemnastym odcinku specjalnym, dotarli do mety i to na dobrym czwartym miejscu w grupie N. Magdy zajęły piąte miejsce w grupie N i siódme w klasyfikacji generalnej. Uliarczyk i Tomasiak zajęli siódme miejsce w grupie N.
Baran, zwycięzcy
A tak cieszyli się Janusz Kulig i Jarosław Baran.
Ford Focus.